Dzień dobry. Jadę po tequilę. <laughs> Wyglądam, jakbym był po tequili, ale nie. Jestem po debacie po prostu, bo wczoraj oglądałem, znaczy debatę, oglądałem Dudatę, ponieważ trzaska ta była na innej stacji, a nie dało się tak jakoś naraz tego obejrzeć, więc mówię, wybiorę mniejsze zło, a że nie mam TVN24, no to niestety musiałem oglądać większe zło. A tam zła w tej debacie była przede wszystkim mównica. Tak podejrzewam, <laughs> ponieważ mównica Trzaskowskiego pusta wyszła kompletnie, no na kompletną debilkę, no nie oszukujmy się. Co jej zadali pytanie, to ona ani B, ani me, ani kukuryku. No nic. Kompromitacja, po prostu durna płyta wiórowa. A z TVN to podobno nawet dzwonili do tej mównicy wcześniej i mówili jej, jakie będą pytania. Nawet jej prompter podobno na tej Dudacie postawili, żeby były równe szanse, żeby nikt nie zarzucił potem TVP, że ona faworyzuje syna TikToka. Ale muszę też zwrócić honor Andrzejowi, bo nie mówił cały czas z tego promptera. Raz się ożywił, tak widziałem, oko mu ożyło nagle i powiedział coś z pamięci, bo pewnie mu ktoś kazał, żeby to powiedział. Pytanie było o nasze relacje tam ze Stanami Zjednoczonymi, wyjątkowo dobre dzięki synowi TikToka, i relacje z Unią Europejską. I tu się Duduś ożywił i przypomniał wypadek w Warszawie wszystkim. Pamiętacie Państwo straszny wypadek, kierowca się gówniarz naćpał, po prostu miał odlot. Niestety odlot miał razem z autobusem, 17 osób tam rannych, chyba 5 w stanie ciężkim. Jedna nie żyje, kierowca ma zarzuty, oczywiście siedzi. Myślałem, że sprawa jest jakby już na tym zakończona. Nie. Wczoraj człowiek z pustą mózgownicą, przepraszam, z pustą tą mównicą, poinformował nas, że to prawdopodobnie nie tak kierowca jest ten winny, tylko winny jest pan Trzaskowski. A ściślej mówiąc, Angela Merkel jest winna, ponieważ to niemiecka spółka, prawda, zatrudniała tego, no, Polaka. I tak się zacząłem zastanawiać, co by było, na co by zwalił winę, albo na kogo, jakby na przykład to polska firma zatrudniła tego kierowcę. Miałby problem, prawda? No bo jest polski kierowca, polska firma, a polskie nie może być winne niczemu, nic. Więc myślę, że wtedy syn TikToka by poszukał winy w narkotykach. No bo zastanówcie się, narkotyki, wiadomo, nie są produkowane w Polsce. Narkotyki to one są gdzieś tam daleko, prawda, w Meksyku produkowane, więc wina leży między niemieckim, prawda, tym niemieckim, jak to się mówi, no, firmą niemiecką, a meksykańskim kartelem narkotykowym. Więc myślę, że jeżeli wybierzemy TikToka na następne 5 lat, to pierwsze co zrobi, to po prostu uniewinni tego kierowcę autobusu i zakaże albo zamknie w ogóle fabrykę Opla w Gliwicach. I zakaże właśnie na przykład sprzedaży tequili albo śpiewania Guantanamery. Więc dlatego ja mówię, głupi nie jestem, jadę dzisiaj, kupię se na zapas tequili, a z wami się pożegnam piosenką, póki jeszcze można śpiewać. Guantanamera, mównicy zapytać trzeba, kto w tej debacie zahaczył o poziom zera. No to się trzymajcie i życzę wam miłego dnia.